Cześć, z tej strony Krystian Burdzy.
I Izabela Burdzy.
Dzisiaj to wideo nagrywamy z samochodu ze względu na silny wiatr na zewnątrz i żeby nas było dobrze słychać.
Patrzcie, jak wieje.
Tak, wieje i aż całym samochodem rusza. Moi drodzy, dzisiaj tematem przewodnim jest co?
Dzisiaj będzie o tym tak naprawdę, jak jesteśmy często w sidłach takich etykiet, jak naklejamy sobie różnego rodzaju łatki, albo nawet ktoś nam nakleja łatki.
Jak ktoś nam nakleja łatki też.
I po co tak naprawdę to wszystko jest? Czy to jest coś dobrego dla nas? Czy powinniśmy tak robić? Czy po prostu to jest bez sensu? Dzisiaj o tym porozmawiamy i mam nadzieję, że niektórym z Was po prostu trochę zmienimy myślenie na temat etykiet, łatek, czy jak to woli, jak to nazwać, tak?
Moi drodzy, pewnie wiecie, że każdy z nas jest kimś, prawda? Każdy z nas ma przyznane pewne role w życiu, tak? Nie wiem, moja żona jest moją żoną, tak? Ale ona też jest matką, też jest Izabelą, też jest autorką książki, też jest mówcą, coachem, trenerem i tak dalej, co nie?
I bla, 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 bla.
I bla, bla, bla. Można by wymieniać tutaj całą listę, można napisać, kim moja żona jest Izabela, tak? Tak samo mi przyznali pewne łatki, pewne role w życiu, tak? Czyli jestem ojcem, jestem synem też, jestem też mężem, jestem też coachem, trenerem, jestem też, nie wiem, liderem, tak, bo buduję społeczności, jeszcze jestem, nie wiem, można powiedzieć biznesmenem i tak dalej, i tak dalej, tak? Jestem pracownikiem, jestem cukiernikiem i wiele, wiele innych.
I bla, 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 bla.
Znowu pełną listę można napisać, kim tak naprawdę jestem. Nawet jestem ogrodnikiem, bo ostatnio siałem w swoim ogrodzie, tak? Więc moi drodzy, wszyscy, albo każdy, albo większość z nas ma określone role w życiu, ma określone łatki przyklejone na swoim czole po prostu, najczęściej, tak? I po tym ludzie nas często określają, poznają, po tym często nas oceniają.
Mhm.
Pytanie, czy to wszystko jest potrzebne nam?
No właśnie. Zobaczcie, jeżeli na przykład spotykamy się z kimś i ktoś od razu nam mówi, bo ja jestem magistrem, bo ja jestem doktorem, bo ja jestem prezesem, tak, i tak dalej. Mamy już jakąś wizję danej osoby, tak? Czasami właśnie to dana osoba nakleja sobie takie łatki, etykiety, a czasami to my jej naklejamy, myśląc, że ta osoba taka jest. I zobaczcie, co się dzieje.
Załóżmy, jest ktoś, kto jest bogaty. I mówimy, kurczę, bo on jest taki bogaty. I każdy dookoła wie, że ta dana osoba jest taka bogata. Nagle coś się dzieje. Traci te swoje pieniądze, czy na przykład jakaś inna jest sytuacja, gdzie w końcu w danym momencie no nie jest już taki bogaty. Ma swoje trudne chwile. I teraz co się pojawia w głowie takiej osoby? No przecież wszyscy dookoła, tak?
Tracę swoją wartość nagle, nie?
Mówią, że jestem bogaty, a teraz jak ja nie jestem bogaty, to co to ma to...
Już pewnie jestem nikim i wiesz, i wiele takich innych rzeczy, co nie?
Tak. Tak. I dokładnie, i w tym momencie tak naprawdę ich samoocena leci po prostu w dół, tak?
Wchodzą ludzie w depresję.
Dlaczego? Dlatego, że zobaczcie, ludzie chcą określać siebie, nadawać sobie łatki, etykiety po to, żeby być kimś. Bo jeżeli tego nie mają, czują się nikim. Ale zobaczcie, jakie to jest zgubne. To jest tak naprawdę bardziej dla naszego ego, tak? Bo im więcej tych łatek mam, tym co? Tym jestem lepsza? Ale popatrz, z drugiej strony, jeżeli jest na przykład kobieta, która, załóżmy, no jestem kobietą, matką, żoną, przyjaciółką, trenerką, tym, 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 to ja tak naprawdę bardzo dużą presję na siebie daję poprzez etykiety, prawda? Bo za każdym razem próbuję spełniać maksimum z tego, co powinnam zrobić. Według mnie oczywiście, tak?
Najczęściej to jest właśnie życie dla kogoś, tak?
Tak.
Dla tych, żeby, wiesz, spełnić czyjeś oczekiwania, tak?
Tak.
Właśnie, wiesz, często rodziców, tak? Na przykład, że rodzice mówią, no mógłbyś być kimś w szkole, wiesz, ucz się, a osiągniesz sukces, tak? Zdobądź, nie wiem, magistra, czy tam doktorat i tak dalej, i tak dalej.
Mm.
Po co to wszystko? Po to, żeby być wyższym, czyli połaskotać swoje ego, tak?
Tak.
I moi drodzy, często tacy ludzie, czy nie mówimy wszyscy, ale bo nie ma co wrzucać wszystkich do jednego worka, ale często tacy ludzie później się męczą z tym. Męczą się przez całe życie, przez to, że jakby muszą cały czas spełniać oczekiwania kogoś dookoła, tak?
Mhm. Tak, tak.
Czyli zarabiać muszę tyle i tyle, no bo przecież jak będę miał mniejszy status, no to już jestem gorszy od społeczności wokół siebie, tak?
Dokładnie.
I tak dalej. Więc to jest bardzo męczące w życiu i to jest bardzo stresujące w życiu.
Mhm.
Pytanie, czy to wszystko jest potrzebne nam? Moim zdaniem nie jest to potrzebne.
Mhm.
Niektórym jest, ponieważ, tak jak mówię, no żyją w odpowiednich społecznościach i chcą się wywyższyć albo chcą dorównać innym, tak? Więc niektórym jest to potrzebne.
Ale tak naprawdę zobacz, komu jest to potrzebne? Komuś, kto tak naprawdę ma niską samoocenę.
Komuś, kto potrzebuje się dowartościować. Dlatego za każdym razem nie mówi, no mów do mnie na przykład Franek, tylko doktor, ja jestem doktorem, doktor rehabilitowany i tak dalej, i tak dalej. Zobaczcie, jak często ktoś podkreśla, że jest tym i tym, bo on nie akceptuje, żeby się inaczej do niego powiedziało. Tak?
Pewnie w szkole mieliście takie sytuacje, gdzie nauczycielka, ja przynajmniej tak miałem swoim przykładem, że nauczycielka mówi, nie można było powiedzieć proszę pani do nauczycielki, tylko pani profesor, tak?
No.
Zobaczcie, nauczyciele często właśnie są niedowartościowani, to zresztą widać, słychać i czuć,
Ale nie wszyscy, uwaga.
że wiesz, oni mało najczęściej zarabiają, często są bardzo małe stawki, a mimo to, że uczyli się po kilkanaście lat w swoim życiu po to, żeby no, być kimś, tak? Czyli nie wiem, zdobyć ten tytuł magistra, czy tam nawet jakiegoś doktora i tak dalej, a później dostają jakąś, nie wiem, ochłapę wypłaty, tak? Więc oni często właśnie w ten sposób reagują, że proszę mi mówić pani profesor, bo zasłużyłam na tytuł.
Tak.
Mimo to, że zarabia, nie wiem, 3 4 tysiące miesięcznie, dużo więcej zarabiają ludzie, którzy nie mają w ogóle szkół, a okazuje się, że wiesz, no taki tytuł właśnie jej daje to wyróżnienie, tak? Bo ona zapracowała, bo ona zasłużyła i tak dalej, i tak dalej. Więc takich sytuacji jest masa. Ja w swojej szkole właśnie często miałem takie sytuacje, gdzie nauczycielka kazała mówić do siebie pani profesor.
Mhm.
Nie, już proszę pani.
No. Więc kochani, zastanówcie się nad tym, co powiedzieliśmy, bo tak naprawdę biorąc tą sytuację, ten problem dla niektórych i rozkładając na czynniki pierwsze, zauważamy, że tak naprawdę większą rolę tutaj gra nasze ego, które mówi nam, podpowiada, że musimy mieć jakąś etykietę, że musimy być jakoś nazwani, ale po co? Po co tak naprawdę ciągle być w tej presji, że ja muszę być dobrą matką, że ja muszę być dobrym pracownikiem, że ja muszę być dobrą koleżanką, że ja muszę mieć posprzątane, że no muszę wszystko zrobić. Po co sobie nakładać tą presję? Poza tym, po co się cały czas porównywać z innymi ludźmi? Bo jeżeli, zobaczcie, nakładamy sobie etykietę, to też się porównujemy. I co się bardzo często dzieje, patrzymy na swoje życie i mówimy, kurde, ale ja jestem gorszy. Ja nie mogę się równać z tą i z tą osobą, tak? Więc zobaczcie, że to tak naprawdę dla nas nie jest dobre nakładanie sobie tych wszystkich etykiet, naklejek, jakichś tam łatek. Po prostu, słuchajcie, jesteśmy ludźmi, jesteśmy człowiekiem, tak? I patrzmy na człowieka przez pryzmat człowieka, a nie tego, kim on jest, co on osiągnął, jaką szkołę on nie zrobił i tak dalej.
Człowieczeństwa po prostu, tak?
Bo to tak naprawdę bardzo źle na nas wpływa.
Nie? Coś chciałbyś?
Ja bym tutaj powiedział, że wiesz, jesteś dzisiaj, nie wiem, gospodyni domowa, tak? Bo na przykład zrobiłeś czy zrobiłaś obiad, tak? Ale tak czy inaczej to robimy. Czy musimy mieć łatkę do tego? Nie, prawda? Możesz robić to, możesz być dobrym człowiekiem bez łatki. Tak naprawdę polecam, abyś był dobrym człowiekiem bez żadnej łatki, dobrym, bo muszę być dobrym człowiekiem, bo nie wiem, bo nie wypada być gorszym, albo bo nie wypada być złym i tak dalej.
Mhm.
Więc moi drodzy, bądźcie po prostu sobą, tak? Nie mówiliśmy o tych maskach, które też warto ściągnąć, tak?
Zapraszamy do wideo, jeżeli nie oglądaliście.
Zapraszamy do tego widea poprzedniego, gdzie pokazywaliśmy, znaczy mówiliśmy o ściągnięciu maski, żeby być sobą. Więc bądź po prostu sobą. Nie bądź kimś, kto gdzieś tam ci ktoś narysował na czole, czy czymś, tak? Tylko po prostu bądź sobą i spełniaj swoje marzenia, realizuj swoje cele, nie czyjeś, nie to, co gdzieś tam ktoś ci mówi, społeczność ci nakazuje i tak dalej, tylko po prostu rób swoje.
Mhm.
Bądź sobą, aby realizować swoje rzeczy.
Tak, dokładnie. A jeżeli zobaczycie wokół siebie osobę, która bardzo mocno przykuwa uwagę do tego, jakie ma etykiety, jaką szkołę zrobiła, co nie osiągnęła i tak dalej, no to po prostu możecie sobie wywnioskować, że po prostu ta osoba po pierwsze no, męczy się z sobą i gdzieś cały czas próbuje zwiększyć swoją samoocenę, tak? Poczuć się lepiej. Ale to nie jest naprawdę nam potrzebne, takie nakładanie masek, bo jakby teraz cokolwiek się wydarzyło w życiu, tak? Jakiś kataklizm, czy byłoby tak naprawdę ważne, że ktoś na przykład, załóżmy, co mógł zrobić, no,
Że osiągnął jakiś sukces, tak?
że jakiś tam sukces, tak? Że na przykład wybudował 4 fabryki czy coś. Czy to by było takie ważne? No nie.
Właśnie takie rzeczy przestają być ważne w takich trudnych sytuacjach, tak? Gdzie coś się wydarza mocnego i wtedy nagle nie liczą się twoje tytuły. Liczą się tak naprawdę to, kim jesteś wewnątrz siebie.
Tak.
Jeżeli jesteś dobrym człowiekiem, to nie potrzebujesz doktoratu, żeby być dobrym człowiekiem, prawda? Jeżeli jesteś, nie wiem, jeżeli kochasz kogoś, to nie potrzebujesz doktoratu z miłości, jak budować związek i tak dalej, tak? Po prostu bądź sobą, bądź tym tak naprawdę, tym, co masz wewnątrz w swoim sercu, co nie?
No.
Więc my bardziej w tą stronę chcemy wam tutaj powiedzieć, żeby w tą stronę iść, co nie?
Tak.
Oczywiście zrobicie jak uważacie, jeżeli wam są potrzebne różne etykiety, to jest wasza sprawa, to nie, jeżeli jestem prezesem, to o, mów mi, poproszę, panie prezesie, ja jestem...
Tak. A później się okazuje, że taki cham, że w ogóle nawet nie powie komuś wyrzuć papierek, tylko musi 15 osobom powiedzieć, żeby ta osoba przekazała, nie? No bo nie może się do poziomu jego zniżyć, tak?
Oczywiście, tak.
Że są tacy, tak?
Mieliśmy w swoich pracach, ja Ja pracowałem z ludźmi, gdzie rzeczywiście no, musiałem do niego mówić prezesie, czy menadżerze, czy jakkolwiek inaczej. I jak ta osoba chciała mi coś przekazać, to przekazywała przez 5 następnych ludzi, bo nie miała odwagi, albo wiesz, no tytuł jej nie pozwalał, żeby się poniżyć, uwaga, poniżyć tak nisko do mojej rangi, którą ja dopiero budowałem, tak?
No, to nie przystoi, tak, nie przystoi. Tak.
Moi drodzy, dla mnie to jest trochę śmieszne, ale oczywiście są tacy ludzie z niską samowartością, którzy niestety potrzebują rangi do tego, żeby wywyższyć się trochę ponad innych, tak?
Dokładnie. A pamiętasz, ile razy była taka sytuacja, że ktoś nie powiedział na przykład dzień dobry do sprzątaczki? No bo przecież ona jest sprzątaczką. Także zobaczcie, po prostu popatrzcie się na to, o czym teraz mówimy, w trochę szerszej perspektywie i zastanówcie się, czy wam jest to potrzebne, tak? Zróbcie sobie taką refleksję, czy to jest mi potrzebne, czy ja się muszę tego kurczowo trzymać, czy po prostu nie mogę być człowiekiem, tak? Czy nie mogę być dobrym człowiekiem, bo robię dobre rzeczy. Każdy z natury jest dobry, tak? Tylko o tym często zapominamy.
Tylko nabieramy złych nawyków.
Tak, tak.
<laughs> Dlatego jesteśmy często źli, tak? Więc jakby tutaj są kwestia wszystkich nawyków i tego, co się uczymy.
Ale też próbujemy dorównać pewnym osobom, tak?
No tak, dlatego wiesz, pytanie, czy jesteśmy, czy powinniśmy, to jest może bardziej słowo, czy powinniśmy się porównywać do innych?
No.
Moim zdaniem nie. Każdy powinien być sobą i każdy powinien mierzyć swoją miarą, tak? Bo po co mamy, wiesz, jakby oceniać i porównywać się do innych, jeżeli nawet nie byliśmy w ich butach nigdy, co nie?
Dokładnie, tak.
Więc jeżeli chcesz oceniać kogoś, wejdź w jego buty i poczuj to, co on przeżył, jakie ma doświadczenia. I dopiero wtedy masz prawo, albo nawet nie wiem, czy masz prawo, ale powiedzmy, że masz większe prawo do tego, żeby go ocenić, tak?
Mhm.
A do tej pory kto ci dał prawo do oceniania?
Ale tak naprawdę, słuchajcie, każdy z nas ma swoje życie i powinniśmy się tak naprawdę interesować swoim życiem i zrobić z niego naprawdę piękne arcydzieło.
Masterpiece, tak?
Tak, piękne, piękne arcydzieło, żeby też coś po sobie pozostawić, kochani.
Masterpiece. Bądź inspiracją dla innych, moi drodzy. A jeżeli chcesz osiągnąć sukces, bądź inspiracją z własnych przykładów, z własnych doświadczeń dla innych, z własnego życia, tak?
Z własnego życia. Tak.
I zapamiętuj tylko te chwile, które są bardzo ważne, co nie? Te inne, one i tak odpłyną i nie będziesz ich pamiętać. Więc moi drodzy,
Możesz tylko lekcje z nich wziąć, nie?
jeżeli podoba ci się to, co mówimy, jeżeli zgadzasz się z tym, co mówimy, a jeżeli nawet się nie zgadzasz z tym, co mówimy, to daj lajka, zasubskrybuj, napisz w komentarzu.
A jak się nie zgadzasz, to daj lajka, to dobre było.
Tak, też. Wiesz, właśnie to jest to, że bądź dobrym człowiekiem, mimo tego, że nie zawsze się z tym zgadzasz, co się dzieje na świecie, tak? Bo ja nie muszę się zgadzać z tym, że, nie wiem, polityka jest do dupy. Ja nie muszę, wiesz, zgadzać się z politykami, którzy rozkradają kraj, nie tylko Polskę, ale cały świat.
Ale nie wchodzisz teraz w to, kochanie. Po co wchodzisz w to, kochanie?
Więc ja się nie muszę z tym zgadzać.
No właśnie.
Ja nie muszę, wiesz, wchodzić w te wszystkie energie.
Ja mogę być też dobrym człowiekiem, mimo tego wszystkiego, co się dzieje złego na świecie, tak? Bo to od nas się wszystkich zaczyna wokół nas to dobro. Jeżeli my będziemy dobrzy tutaj koło siebie, to będziemy widzieć dobro też wokół świata całego, tak? Na całym świecie. I to jest tak jak, wiesz, porównując, znaczy nie porównując, przykład dając o mucha i pszczoła, tak? Pszczoła jak lata nad łąką widzi same kwiaty, prawda? A mucha jak lata na łące, to widzi same gówno, co nie? No widzisz, to jest wszystko kwestia punktu widzenia. Więc bądź dobrym człowiekiem mimo tego, że złe rzeczy się dzieją na świecie, co nie? Mimo tego, że łatki ci przyklejają, mimo tego, że ktoś cię ocenia albo ty kogoś oceniasz, może przestań.
A może nie bądź. Może uświadom sobie bardziej, że jesteś dobrym człowiekiem.
A. No może tak, może nie wiesz, no nie.
Nie? Zobacz, uświadom sobie, że jesteś dobrym człowiekiem, że masz wszystko to, czego potrzebujesz i nie potrzebujesz tutaj nakładać sobie kolejnej łatki, kolejnej etykiety, kolejnego tytułu.
<laughs>
I tym pięknym akcentem chcielibyśmy Wam podziękować za to, że byliście z nami, za to, że słuchacie, za to, że komentujecie, lajkujecie, piszecie do nas komentarze takie prywatne, bo czasami się po prostu gdzieś tam boicie tak publicznie.
A to też oceny, nie? Najczęściej.
Dokładnie.
Co inni powiedzą.
Natomiast bardzo Wam dziękujemy za to i za przyszłe filmiki, które gdzieś tam coś fajnego z nimi zrobicie, tak? Podzielicie się z innymi. I tak jak Krystian już wcześniej powiedział, jeżeli Wam się to podoba, dajcie lajka, dajcie serduszko, zasubskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia w następnym wideo.
Trzymajcie się, pozdrawiamy serdecznie.
Pa, pa!